Co sądzą Państwo na temat pięć G, technologii pięć G?
Jesteśmy tutaj w grupie kilku świadomych jednostek, które specjalnie z okazji tego, że jest dzisiaj bardzo duża grupa ludzi, chcieliśmy po prostu przedstawić nie tyle nasz punkt widzenia, co czym tak naprawdę jest technologia pięć G. I chciałbym przede wszystkim wszystkich Państwa przestrzec przed tym, żeby tak bardzo Państwo za tym nie optowali, ze względu na to, że technologia pięć G jest przede wszystkim bronią mikrofalową, która została stworzona na potrzeby tego, żeby przede wszystkim tłumić opory społeczne. Czyli musi być to coś, który, co generalnie spowoduje, że każdy opór społeczny, każdy zryw społeczny będzie zniszczony w zarodku. I tak naprawdę pierwszym celem technologii pięć G jest właśnie to, a nie tak jak stara się wmówić ludziom w mediach, że jest to komunikacja, że będziemy mieć autonomiczne samochody, które nie będą potrzebowały kierowców, że technologia pięć G, ostatnio natrafiłem na artykuł, gdzie powiedzieli, że technologia pięć G ma służyć temu, żeby sprawdziać poziom pestycydów w ziemi. To jest w ogóle dla mnie całkowitą abstrakcją, bo gdzie technologia pięć G, gdzie broń mikrofalowa, a gdzie sprawdzanie poziomu i ilości pestycydów w ziemi, prawda? To się zupełnie nie łączy. Teraz w mediach jest to bardzo gorący temat. Sieć Play już jednoznacznie pokazuje, że jest gotowa na tak zwaną technologię przyszłości. Ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jak ogromne niesie to zagrożenie. Jest to, tak jak powiedziałem, broń, a nie przede wszystkim coś, co ma posłużyć do komunikacji. Obecnie jest procedowana nowelizacja cyfrowej megaustawy, która ma zmienić pięć głównych podpunktów. Chcą podnieść normy w Polsce, które obecnie wynoszą sto tysięcy mikrowatów na metr kwadrat do dziesięciu milionów bez badań. Pan minister cyfryzacji, pan Marek Zagórski, który pochodzi z rejonu, z którego ja pochodzę, z województwa zachodniopomorskiego, oficjalnie w mediach powiedział, że nie będzie w Polsce żadnych badań, czyli będziemy, je, będziemy królikami doświadcz-, doświadczalnymi i pierwszym krajem w Europie, gdzie chcą to, to testować. Ja nie wiem, czy sobie Państwo w ogóle zdają spo-, po prostu sprawę z tego, jak poważna jest to sprawa.
A jakie jest źródło Pańskiej wiedzy na temat e, szkodliwości technologii pięć G?
Przede wszystkim ogrom badań. Dzisiaj na świecie jest około dwudziestu pięciu tysięcy badań, które są robione od lat sześćdziesiątych. Od lat sześćdziesiątych do y, początku lat dziewięćdziesiątych były to badania robione tylko w wojsku. W wojsku radzieckim, w wojsku amerykańskim, w wojsku kanadyjskim, nawet w wojsku polskim. Przede wszystkim w marynarce wojennej y, badano wpływ radarów y, dalekiego zasięgu na rozrodczość u mężczyzn. Także ogrom badań jest przytłaczający, y, a jak każdy dobrze wie, prawda boli.
A gdzie możemy zapoznać się z tymi badaniami?
Poza konferencją podam tutaj namiary na siebie, linków w internecie nie brakuje. Ja jestem, myślę, jednym z, z najbardziej wiarygodnych źródeł informacji, myślę, nie tylko w moim województwie, ale też w całej Polsce. Także Korzystam tylko z okazji, że chcecie mi Państwo poświęcić chwilę uwagi i myślę, że dojdzie do sytuacji, kiedy nakręcimy też dłuższy program, ale jeszcze tak nawiązując do tej nowelizacji cyfrowej, no, do nowelizacji cyfrowej megaustawy. Drugim podpunktem, który budzi mój ogromny sprzeciw i ogromne oburzenie, jest fakt, że ma być zniesione pozwolenie na budowę dla operatorów. Do tej pory, żeby operator mógł sobie postawić antenę czy maszt, musiał po prostu zwyczajnie dostać pozwolenie na budowę. A nowelizacja cyfrowej megaustawy ma to całkowicie znieść, co jest absolutnie niedopuszczalne. Niech sobie pan wyobrazi, że chce pan na przykład wznieść jakiś dom, prawda? Bez, bez pozwolenia na budowę. Jeżeli pan to zrobi, w niedługim czasie musi pan się liczyć z tym, że będzie wniosek o, o rozbiórkę w pana stronę skierowany. Jeśli nie, jest to, z tego co dobrze wiem, pięćdziesiąt tysięcy kary. Więc dlaczego my, jako gospodarze w swoim kraju, jako ludzie, którzy by chcieli decydować, jak tutaj to wszystko ma wyglądać, jesteśmy całkowicie pomijani. Nie chodzi tylko już o debatę społeczną, tylko jesteśmy pobijani jako ludzie z krwi i kości. Jest to całkowicie niedopuszczalne, tak? Trzecim takim podpunktem, który wzbudza moje też ogromne oburzenie, i nie tylko moje, ale przede wszystkim ludzi świadomych, jest fakt, że chcą znieść prawo własności, które jest gwarantowane nam przez konstytucję. Ma to na celu spowodowanie sytuacji, w której operator wybierze sobie na przykład pana dach.
Ale kto chce znieść prawo własności?
PiS optuje za tym, żeby ograniczyć prawo własności kosztem nas i jedynie operator...
Ale kto złożył, rozumiem, taki musi być projekt, projekt ustawy.
Projekt ustawy złożyli lobbyści na biurko pana Marka Zagórskiego, czyli obecnego ministra cyfryzacji. Proszę sobie wejść na stronę Centrum Legislacyjnego i zobaczą państwo, że trzeciego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w punkcie pierwszym było zapytanie lobbystyczne, a w punkcie drugim dopiero była nowelizacja. Czyli najpierw było silne lobby, które naciskało na zmiany, a dopiero później te zmiany. To jest tak proste i tak logiczne, że ludzie nie, nie są w stanie zrozumieć pewnych rzeczy.
Ale na czym, na czym miało nastąpić te zniesienie własności, prawo własności?
Miało to spowodować to, żeby technologia pięć G mogła wejść do Polski. Ze względu na to, że technologia pięć G jest, jest to broń mikrofalowa, technologia oparta na tak zwanych falach milimetrowych. A fale milimetrowe to jest rodzaj częstotliwości, na której pańskie komórki się ze sobą porozumiewają, tak jak ja teraz z panem w języku polskim.
Nie, ale ja tu chcę, chcę zostać właśnie przy, przy...
To mogę tutaj? Tutaj uzupełnię kolegę. Chodzi o to, że ma powstać tak zwany internet rzeczy, co oficjalnie jest y, przyjęte, więc żeby powstał internet rzeczy, nadajniki muszą być w okolicy około trzech do czterech metrów. Na oficjalnej stronie po prostu y, Tele, Ministerstwa Cyfryzacji i tak dalej mówią, żeby te nadajniki były zakamuflowane, a żeby powstały te co trzy cztery metry nadajnik, wiadomo, że mamy jakieś tereny prywatne, jakieś działki i tak dalej. Więc będzie przygotowane takie prawo, specustawa, ponieważ będzie to wejście konstytucji, bo będzie to złamanie ustawy o mirze domowym i tak dalej, że mam prawo chronić swój własny teren, które daje wyższość operatorowi, że jeżeli on zdecyduje się postawić po prostu antenę, to nie, nie dość, że nie będzie mnie pytał o zgodę, to ja niszcząc tą antenę, taka jest przygotowywana specustawa teraz w Ministerstwie Cyfryzacji i Administracji, ja będę miał odpowiedzialność karną, operator będzie z tego wyłączony. W imię właśnie cyfryzacji narodu, czyli uszczęśliwiania nas na siłę. Jest y, druk urzędowy, nie wiem, o czym, czy kolega wcześniej mówił, U D sto siedemdziesiąt dwa, na którym właśnie rozważają to.
Na nowelizację cyfrowej
Y, właśnie tam w tym druku y, y, legislacyjnym rozważają takie prawo, bo to trzeba obejść, bo jeżeli konstytucja gwarantuje nam prawo własności, a teraz w imię y, pięć G co trzy cztery metry ma być nadajnik i ma być y, zwiększona moc stukrotnie, o czym mówił kolega, to trzeba obejść, więc nie, skoro nie można zmienić konstytucji, to trzeba zrobić specustawę. Więc to jest y, totalne, że tak powiem, nie chcę nawet nazywać.
Nieporozumienia. Ja jedno zdanie odnośnie konferencji. dwudziestego szóstego kwietnia w naszym Sejmie była konferencja odnośnie pięć G. Tam było dwieście osób. Zawartość merytoryczna tej konferencji była niesamowita. Wielu profesorów bardzo zaangażowanych od lat w ten temat, przedstawiających badania, ale nie tylko, także lekarze, doktorzy. Bardzo zachęcamy do zapoznania się z tym materiałem, który jest bardzo wysokiej jakości, bardzo treściwy i tam są dokładnie pokazane zagrożenia, te, które już są realizowane na świecie, w Polsce. Są powołania na konkretne badania, także zachęcamy bardzo do weryfikacji tych materiałów. dwudziestego szóstego kwietnia, kilkanaście dni temu, konferencja w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej.
Która notabene przeszła bez echa, przeszła bez echa w głównych mediach.
Jeszcze, jeszcze tylko jeden, jeden mały wątek. Tylko jedno, jedno, jedno małe sprostowanie. Tam chyba był błąd kolega z błędem, nie trzy cztery metry, ale od trzydziestu do stu pięćdziesięciu metrów. Odległość przekaźnika od przekaźnika musi być taka zachowanie.
Nie może być. Te mniejsze nadajniki będzie trzy cztery
Bo chodzi o co? Chodzi o to, żeby z, z, zabezpieczyć gęstość mocy na danym terenie, czyli promieniowanie musi być na, na tyle duże, żeby błędy, stopa błędu transmisji była na tyle mała, żeby można było z taką prędkością przesyłać dane. O to tu chodzi.
Dobra, dziękuję panom za naświetlenie e, tej sprawy.
My też dziękujemy, jeżeli to pokażecie.